Witajcie widzowie i dzisiaj przychodzę do Was z pewnym pytaniem. Jeżeli macie Waszą obudowę komputerową, ATX, micro ATX, nieważne. Chodzi o fakt tego, że macie tam miejsca na zamontowanie dysków 2,5 cala, prawda? Najczęściej jak macie płytę główną, to obok płyty są tam takie fajne zrobione. Problem jest w tym, jeżeli na przykład nie macie dysku SSD, czy tam 2,5 cala, no i cholera, macie tam dziurę, a nie każdy lubi mieć dziurę w tym miejscu, bo to kurde widać. Jaki jest najprostszy sposób, żeby wypełnić to miejsce i żeby wyglądał ten komputer 10 razy lepiej? Są dwie opcje. Pierwsza, <laughs> zakup SSD-ków w wersji na przykład RGB, tylko to już jest koszt około 3-4 stówek za taki, wiecie, dysk taki fajny RGB, na przykład T-Force'a. I jest też druga opcja, kosztuje 15 zł. Ciuf, ciuf! To jest obudowa Jonsbo A4, którą sobie bardzo cenię. Najlepsze jest to, że jak możecie zauważyć, nie ma tu nigdzie żadnych śrubek, żeby odkręcić te panele. Tylko pierw zdejmujemy górę, a następnie same panele są wysuwane do góry. Tak wygląda mój komputer w środku, wiecie, tam G-Skille, Kraken, inne pierdoły, ale tutaj mam właśnie tą przestrzeń, która mnie strasznie irytuje. No widzicie, no są tutaj miejsca na zamontowanie właśnie dysków 2,5 cala, a niestety no nic tu nie ma. I chciałbym tę przestrzeń jakoś ładnie wykorzystać. Jonsbo co prawda do zestawu dodaje taką fajną, przezroczystą płytkę z napisem Jonsbo, ale według mnie można tutaj zamontować coś ciekawszego. Na przykład dyski 2,5 cala HDD, które kuźwa, te dość ciężkie są. No i patrzcie, jak to będą zajebiście wyglądać. Podoba się Wam? No według mnie genialne, no genialne. Obstawiam, że już część z Was wyłączyła ten film, ale ci, którzy zostali, to naprawdę będą pozytywnie zaskoczeni. To są dyski 2,5 cala HDD firmy Western Digital. To jest pojemność akurat 160 giga. Jeżeli ktoś chciałby sobie kupić taki sam jak ja mam, to proszę serdecznie. No ale dobra, no po cholerę mi dwa dyski HDD 2,5 cala. Rozchodzi się o fakt tego, że nie wiem czy wiecie, ale dyski HDD w środku wyglądają zajebiście. I ten wygląd zrobi robotę, którą my potrzebujemy. Dziwne? Popieprzone? Dysk po rozkręceniu nie będzie działał? Prawda, ale kto Wam każe kupić działający dysk? Na tym jest właśnie cała magia. Te dyski kosztowały mnie 15 zł za sztukę, ponieważ są uszkodzone. W jaki sposób? Mam to gdzieś. Ważne tylko, żeby obudowa była cała, a co za tym idzie, środek też będzie cały. Specjalnie szukałem oferty, żeby sprzedawca sprzedawał dwa takie dyski, żebym miał po prostu je identyczne, bo według mnie będzie to wyglądać ładniej. Jak możecie zauważyć, ten już rozkręcałem i wiem, co się kryje we wnętrzu, a tego sobie dzisiaj rozkręcimy. No dobra, śrubokręt mam, tylko teraz <laughs> która końcówka? Ta? Chyba nie. Ta? O, jak dobrze czytam opis, to jest to końcówka TR6. No i teraz patrzcie, jakie to jest banalnie proste. Rozkręcamy kilka śrubek.
Kolejne śrubki jeszcze są tutaj i tutaj, takie schowane. Teraz wystarczy podważyć i patrzcie to. Oczywiście ja już tutaj musiałem swojego palucha odbić przez przypadek, więc nie dotykajcie tego, jeżeli chcecie mieć to idealnie czyste, bo mi się nie udało. No kurde, będzie sztos. Teraz jeszcze na szybkości rozkręcając ten drugi dysk, gdzie są niestety plomby. Tu są dwie śrubki, tu jest trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma jest tutaj, a ósma jest gdzieś tutaj. Więc 8 śrubek. Teraz do góry. Pięknie. Ten jeden element, który jest tutaj, on niestety wypada, więc jeżeli chcecie, żeby to wyglądało tak bardzo ładnie, możecie go skleić, po prostu kropelką na przykład, a jeżeli Wam przeszkadza, to po prostu go wyjąć i tyle. Jedno, co trzeba powiedzieć, to fakt, że dyski HDD po rozkręceniu są po prostu kurde piękne. Teraz zostaje pytanie, jak te dyski tam przykręcić? No przecież tu się nie da przykręcić, tu trzeba jakoś to włożyć. Żeby zamontować dyski, będziecie potrzebowali czegoś takiego, gdzie macie śrubkę oraz taki gumowy element, żeby to tam wsadzić. Jeżeli wasza obudowa wspiera montaże dysków 2,5 cala, to dostaniecie coś takiego w zestawie, gdzieś w woreczku wraz z obudową, więc wystarczy poszukać. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak ostrożnie ten dysk przewrócić, tak żeby czasami nie dotykało talerzem, to byłby dramat. No i to przykręcić. Dobra, jeden dysk gotowy. Jeszcze drugi. Nasze śrubki zostały przykręcone. Teraz wystarczy zamontować nasze dyski. Bo szczerze mówiąc, nie montowałem tego przed filmem. Montuję to dopiero teraz wraz z Wami, więc zobaczymy, czy faktycznie było warto. Teraz możemy się jeszcze zastanowić, czy chcemy w tę stronę, czy w tę. No właśnie, to jest też kolejne dobre pytanie. To by wyglądało tak, a to by wyglądało tak. Dobra. Wkładamy, przesuwamy. Wkładamy, przesuwamy. No i jak Wam się podoba? Według mnie jest ogień totalny, ale jeszcze coś zróbmy. Włączmy ten zestaw i zobaczmy, jak będzie wyglądał w pełni RGB! No jak Wam się to teraz podoba? Według mnie dużo lepiej niż jakby to była pusta przestrzeń. No teraz to robi cudowną robotę. A to wszystko kosztuje zaledwie 15 zł od sztuki. 15 plus 15, Pathen uczy i bawi, 30 zł plus wysyłka. No chyba że macie gdzieś na miejscu, to 3 dyszki. No chyba że macie dysk w domu, to za darmo. Ja teraz bym chciał taką szczerą opinię. Czy taki zestaw Wam się podoba, czy nie? Czy jeżeli mielibyście dysk 2,5 cala, czy bylibyście skłonni przerobić go na takie dzieło sztuki?
Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Spróbuj mi któryś nie napisać komentarza. To ja nie wiem, co zrobię. Ja nie wiem, co zrobię. Nie zmuszaj mnie do tego, żebym nie wiem, co zrobił. Pisz komentarz. Jeszcze wracając do tematu, tak jak wcześniej wspomniałem, cała przeróbka kosztuje około 10-15 zł od dysku, plus użycie śrubokręta, żeby to rozkręcić, to raczej myślę, że spokojnie każdy podoła, a efekt końcowy jest według mnie naprawdę fenomenalny. Wcześniej pusta przestrzeń, gdzie tu nic nie było, a teraz dyski, które przez to, że mają swoją budowę taką bardzo mechaniczną, taką aż ładną, bardzo mi się to teraz podoba. Z rzeczy, które mogę Wam jeszcze teraz powiedzieć, żebyście mieli łatwiej. Pierwsza, jak szukacie dysków, to najlepiej dwóch takich samych, bo według mnie wygląda to po prostu najładniej. Możecie kupić od tego samego sprzedawcy, a jak znajdziecie od kogoś innego, ale ten sam model, to spoko. Druga, pamiętajcie, że dysk dyskowi nierówny. Jedne dyski HDD mogą wyglądać tak jak mój, a inne mogą być w budowie w środku inne, więc miejcie to na uwadze. Ja szukałem takiego dysku, żeby w środku właśnie było dużo czerni oraz te wszystkie srebrne elementy, czy jak to tam to nazwać, które wyglądają bardzo ładnie. Lecz są też dyski, które w środku nie wyglądają tak bardzo ładnie, więc zawsze można wpisać model tego dysku na YouTube albo w Google i poszukać, jak on wygląda w środku. Dość łatwo takie zdjęcia znaleźć. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego, jak coś takiego zrobić, albo chcecie o coś zapytać, to zadawajcie je w komentarzach, a ja bardzo chętnie Wam na te pytania odpowiem. Jeżeli jesteście ciekawi, skąd mam taką zajebistą lampę albo oświetlenie biurka z tyłu, to filmiki są również na kanale, a jeżeli ktoś potrzebuje takich rzeczy jak właśnie LEDy, kontrolery i tak dalej, są one w linku w opisie, gdzie naprawdę serdecznie zapraszam. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!